Zbliżają się święta i dziś pójdziemy w stronę, w którą zwykle nie chodzę, czyli w kierunku rzeczy bardzo słodkich. Zrobimy sobie brazylijskie brigadeiros. Genialny w swojej prostocie przepis, popularny od lat czterdziestych ubiegłego wieku, więc myślę, że absolutnie zasługuje na tę popularność. Już podaję składniki. Po pierwsze łyżka masła. Jeżeli odważacie składniki, to będzie to około dwudziestu gramów. Uwaga, masło może być solone. Jeżeli nie jest solone, to możecie dodać małą szczyptę soli. Do białej wersji będą też potrzebne cztery łyżki wiórków kokosowych i puszka słodzonego skondensowanego mleka około czterystu gramów. Będzie też potrzebny mały rondelek z grubym dnem, taki wiecie, żeby nie przypalało się łatwo, i coś do mieszania, najlepiej jakaś łyżka albo łopatka silikonowa, która dobrze zgarnia z dna garnka. Na zdjęciu na początku filmu to jest jedna porcja, wszystkie są białe w środku, część jest obtoczona w kakao, żeby było trochę różnorodności. Do rondelka wlewamy mleko skondensowane i dodajemy masełko. Podgrzewamy to lekko, żeby masło rozpuściło się. Pamiętajcie, że masę należy cały czas mieszać, żeby nie przewierała do dna garnka. I na początek proponuję lekkie grzanie. Potrwa wszystko dłużej, ale macie lepszą kontrolę nad całym procesem. Masę należy ciągle mieszając podgrzewać. W momencie, kiedy masa zaczyna gęstnieć, możemy do niej dodać wiórki kokosowe i podgrzewamy nadal mieszając cały czas i zgarniając masę z brzegów i z dna rondelka. I nie zostawiajcie tego ani na chwilę, bo może się skończyć przypaleniem, więc mieszamy, cały czas mieszamy sobie spokojnie. Możecie sobie włączyć jakiś podcast, żeby się nie nudziło. Może to potrwać od dziesięciu do dwudziestu minut, zaraz pokażę, w którym momencie jest gotowe. I tutaj test na gotowość. Wygląda na to, że jest już dość gęsty, ale zaraz zobaczycie, jak przeciągnę łyżką przez środek. Widać było, jak przeciągam łyżką przez środek masy, to nie zostaje mi ślad. Jeszcze nie gotowe i należy dalej podgrzewać. Nadal cierpliwie mieszamy. W tym momencie masa już zmienia charakter, robi się z niej taki karmel, zobaczcie, jest już gęste i zaczyna odstawać od brzegów. Teraz jeśli przeciągnę łyżką przez środek, to zrobi mi się ślad, który trwa może ze trzy cztery sekundy, zanim połączy się znowu. Raz, dwa, trzy. I jeszcze chwilę i będzie gotowe. Nie chcę tego gotować za długo, bo wtedy robi się takie mocno ciągnące, a chodzi o to, żeby było miękkie, takie miało dobrą konsystencję w środku.
No tutaj jesteśmy już prawie gotowi. jeden, dwa, trzy, cztery. Trochę czasu to trwa, zanim masa się połączy. Robi się gęsta. Jeszcze przez chwilę podgrzewam, ale jesteśmy już blisko. Tutaj jeszcze jeden test po przekrzywieniu garnka powinno spływać w całości. To widać już jest gęste. Proces jest trochę taki jak przy karmelizacji cukru. Nie dzieje się długo nic, a potem nagle masa się zagęszcza. I jeszcze raz testujemy masę. Przeciągamy łyżką przez środek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Myślę, że zbliżamy się już do końca. Teraz myślę, jest już gotowe. Zdejmujemy z grzania. I jeszcze pokażę, jak to zrobić w wersji czekoladowej. I zaczynamy od tych samych składników, czyli duża łyżka stołowa masła, puszka słodzonego mleka skondensowanego, do tego trzy łyżki kakao. Moim zdaniem najlepsze jest tu ciemne kakao w proszku, bo cukru jest już dość tego mleka słodzonego. I gotujemy tak samo, aż masa zgęstnieje. Wydaje mi się, że gotowanie tej wersji kakaowej przebiega szybciej i masa szybciej gęstnieje. Test na gęstość robimy w ten sam sposób, czyli przeciągamy łyżką przez środek. Jeśli masa zachowuje podział przez kilka sekund, to jest gotowa. To była dygresja na temat ciemnych kulek, a teraz wracamy do masy kokosowej. Wylewamy ją na płaski talerz uprzednio natłuszczony i należy ją dobrze przestudzić. Po ostudzeniu masa gęstnieje i łatwiej z niej formować kulki. Ręce należy dobrze natłuścić, bo wtedy masa nie przykleja się do rąk. Dobrze jest też natłuścić foremkę do wycinania. Ja wycinam foremkę, bo wtedy łatwo jest zrobić kulki tej samej wielkości, ale możecie oczywiście nabierać łyżeczką. Inny sposób na to, żeby kulki były tej samej wielkości, to po prostu pokroić w kratkę nożem i wtedy też mamy tę, tę samą wielkość kulek. Uformowane kuleczki odkładamy na natłuszczony talerz, żeby nie przyklejały się do powierzchni. I potem, kiedy mamy już wszystkie gotowe, to zaczynamy obtaczać je w, na przykład w wiórkach kokosowych kakao albo mielonych migdałach, co sobie życzycie.
Oryginalne w wersji kokosowej obtaczane są w wiórkach kokosowych i w każdy włożony jest goździk. Ja tego nie praktykuję, ale róbcie jak chcecie. Czekoladowe natomiast najczęściej obtaczane są posypką czekoladową. Chciałam to zrobić do filmu, ale niestety w, u mnie w sklepach jest tylko w kolorze zielonym i jakieś takie kolorowe posypki, które moim zdaniem nie bardzo się nadają. Bardzo ładne obtoczone są w ciemnym kakao albo w wiórkach kokosowych. Można też oczywiście obtaczać siekanymi orzechami albo nawet cukrem kryształem. Wydaje mi się, że biała wersja byłaby super z suszonymi owocami po wierzchu, na przykład liofilizowanymi truskawkami, ale to zostawię już na święta. Jeśli uda mi się kupić takie liofilizowane truskawki albo maliny, to spróbuję. Kuleczki po schłodzeniu trzymają formę i są dość twarde, ale jeśli chcecie ładnie je zaprezentować, to dobrze jest mieć małe foremki do czekoladek. Mogą być papierowe albo aluminiowe. No i oczywiście różne pomysły na posypki. Próbowałam siekanych migdałów, pistacji, ciemnej czekolady, mielonych migdałów. Wiórki kokosowe są bardzo dobre. Dobrze jest, jeśli po przygotowaniu możecie odstawić je na kilka godzin do lodówki. Można je zamrozić, można też przechowywać w lodówce do tygodnia, ale wierzcie mi, jeszcze nigdy nie zdarzyło mi się, żeby stały tyle czasu w lodówce. Mają tę dziwną właściwość, że po prostu znikają. I ja też już znikam, życząc Wam smacznego. Do zobaczenia.